Uciekł mi, uciekł, uciekł mi! Ej, stój!
Wróciłem się.
O, no to mam cię, dobra, chodź, chodź ze mną, wstań, chodź ze mną. Podnoszę cię. Dobra. Uciekł mi, uciekł, uciekł mi! Ej, stój! Cześć, witajcie widzowie, dzisiaj jesteśmy z moim subem, czyli Petkiem. Zostałem policjantem, przyjęli mnie na komendzie. <laughs> Super, przyjęli mnie na komendzie. W ogóle zrobiłem tu więzienie takie, patrzcie. O, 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 zrobiłem subcio więzienie. Może kogoś złapię.
O, ukradnę sobie książeczki. O nie, policjant!
Co jest? Stój, stój! Ręce do góry, ręce do góry, ręce do góry! O! Mam cię! Co ci się stało?
Wróciłem się.
O, no to mam cię, dobra, chodź, chodź ze mną, wstań, chodź ze mną. Podnoszę cię. Dobra, chodź, ty, ty. Wiksa policjanta chciałeś okraść? Idź, tam, idź za mną, za mną. Z tyłu jestem. Wejdź, tu wejdź. Wejdź, siedzisz tam? No. <laughs> Co ty robisz?
Nie chcę być w więzieniu.
Dobra, tu, siadaj.
Nic złego nie zrobiłem.
Dobra, wejdź tu, wejdź tu. Gość. Wejdź tam, wejdź tam, wejdź, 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 wejdź. Wejdź. <laughs> No co ty robisz?
Już wchodzę.
No wchodź, tam, wchodź, idź, idź, idź. Poczekaj. No, ej, chodź tu. No, chodź. Co jest? <laughs> Co to jest? Hej, już się zamknąłem! Siedź tam, ty głupi złodzieju! Ua, z komendantem Wixem się będziesz, kurczę, ten drażnił? Co? Zaraz cię pogryzie mój pies. Nie, no dobra, nie będę taki surowy i otworzę ci na chwilę. Trzymaj. Co się z tobą stało?
Jesteś głupi.
O, uciekł mi, uciekł, uciekł mi! Ej, stój!
Jesteś głupi.
Gdzie? O, tam, dobra, dobra, widziałem. Tam, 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 tam. Dobra, panie milionerze! Otwieraj! Otwieraj mi!
Nie wchodzić!
Dostajesz nakaz! Wbijam bez pozwolenia! Gdzie jesteś? A! Gonię cię!
Jesteś głupi! Będę okradał innych!
Nie, nie pozwolę ci! O, stój, stój, stój! Miałem cię już! O, muszę też deskorolkę! Szybko! Gdzie to jest? Badziewie! Tu! Różowa, szybko! Nie, to nie działa! Hulajnoga, szybko! No bo zwiał mi zaraz! Zwieje mi! Gdzie jesteś? Dogonię cię! Stój!
Nigdy mnie nie dogonisz!
Dogonię cię! Ej! Ha, jesteś głupi, tam nie ma wyjścia. O nie! Jedziesz do jaskini! O, dobra, trzeba to ściągnąć, bo tam nie wejdę. Ej! Chodź ty tu!
Nigdy mnie nie złapiesz!
Ej! Nie masz gdzie uciec! Stój tu! Stój! Co jest? No niestety. Widzieliście, co spotkało tamtego typka? Tego zbira, złodziejaka jakiegoś jednego. O, pizza, zjem sobie z chęcią. Dobra. Ale idę, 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 idę. I <clears throat> no i chcę tego gościa odwiedzić, bo no bo w sumie jakby, no szkoda mi się go zrobiło, jakby. To jakiś, no może złodziej, ale no wiecie. Ogólnie po tym wypadku, jak się pośliznął, trafił do szpitala. I my teraz idziemy do tego szpitala i zobaczymy, co z tym typem nie tak. Pijemy szybko i idziemy do tego typa. Dobra. Okej. Halo? Nie ma go tu. A tu? Halo? O, witaj.
Jesteś głupi! Przez ciebie złamałem nogę!
Przepraszam, ale to ty uciekałeś w końcu, nie? Goniłem cię z godzinę prawie. Wiesz? Z 40 minut cię goniłem jakoś, bo tak mam zegarek. Wiecie co, ja na chwilę suba dam do domu, bo mnie trochę irytuje. Gdzie jest sub? Gdzie ten pet? O, tu. Dobra. Weź peta do domu. O. Tak, bez peta. Gościu. Zdajesz sobie sprawę. Śpisz. Dobra. No to będę musiał cię odpuścić. O. Dobra. Zdajesz sobie sprawę. Usiądę sobie i posłuchaj mnie, okej?
Dobrze, niech ci będzie.
Posłuchaj, zdajesz sobie sprawę, że nikt ci nie będzie płacił odszkodowania i ty teraz musisz tu leżeć z 3 miesiące grubo i już stąd nie wyjdziesz. Nie, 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 nie ma mowy, nie ma mowy. Nie wyjdziesz stąd, póki ja jestem na... Póki ja tu jestem, to nie wyjdziesz. Zapiszę cię tutaj, że odwiedzę cię za 3 miesiące, kiedy właśnie wyjdziesz z tego. I dobra.
Ktoś tu usiadł, boję się go.
To jakaś twoja koleżanka z zbrodni? No dobra.
Nie!
Dobra, elo, elo. No elo, minęły już jakieś 3 miesiące. Może parę dni ponad. Chodzimy do szpitala i idziemy po tego więźnia. No, no, no. O, jest tu nawet.
Czy mogę już wyjść z tego więzienia?
Tak, oczywiście. Właściwie to ze szpitala nie więzienia, ale tak, oczywiście możesz wyjść. Okej, co tu się dzieje? Ej, chodź, chodź ze mną, chodź ze mną. Widzę, że na wózku jeździsz.
No nie, znowu ty.
Dobra, chodź ze mną, chodź ze mną, idź, idź. Posłuchaj, gościu. Denerwujesz mnie. Chciałeś mi ograbić mój dom. Stój, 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 ale serio, stój, bo ci wlepię podwójny mandat. Chodź tu, nie skacz jak głupi, chodź tu, stój, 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 stój. Posłuchaj, idziemy na lody, szybko.
Po co na lody? Nie chcę.
Chodź i nie gadaj, powiem ci coś, chodź tu. O, żeby nikt nie słyszał. Może to jakoś usiąść? Nie, dobra. Chodź tu, chodź tu, o, o.
Weź emotkę.
Dobra, chodź tu, chodź tu. O, tu, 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 tu usiądź. Albo dobra, możesz tak. Posłuchaj mnie. Ja spróbuję jakoś usiąść, a ty tu posłuchaj. Dobra, jak już widzisz, siedzę. I posłuchaj, mam do ciebie ważną sprawę. Przyjdziesz tu, proszę? Wiem, że lubisz lody, ale to nie czas na to. Posłuchaj. Oczywiście! Powinienem cię dać do więzienia, bo poszedłeś do szpitala. Powinienem ci dać do więzienia jako komendant. Ale z racji, iż no trochę mi głupio, że przeze mnie złamałeś nogę, no jakby ten, więc dostaniesz tylko mandat. Masz mi wpłacić, masz do końca miesiąca, masz mi wpłacić stówę. Masz mi wpłacić stówę, jasne? Git? I wszystko będzie załatwione. A jeśli będziesz nadal podskakiwał innym policjantom i grabował coś i tak dalej, to dostaniesz mandat 10 tysięcy, dobrze? Więc na stówę myślę, że zakończymy całą sprawę, ok?
Okej, let's go.
Dobra. No to daj mi tą stówę teraz. No daj.
Jak ja siedzę, bo u mnie to jest, że lewituję?
Też lewitujesz, dobra. Chodź. Dobra.
A, tu jest niewidzialna podłoga.
Daj mi tą stówę i będzie załatwione. Mógłbyś? Daj stówę, będzie załatwione. Dasz stówę i będzie załatwione, okej?
Okej, tylko nie wiem, jak się daje. Okej, już daję.
Okej, dziękuję, dziękuję. Dobra, mam nadzieję, że film wam, widzowie, się spodobał. A ty, złodziejaszku, milionerze. Chwila, chwila, stój, stój, stój! Milioner, milioner. Coś mi się to kojarzy. Poczekaj, milioner. Leon to jest milioner! Mój brat młodszy Leon to jest milioner. Czy ty zostałeś, Leon, bandytą?
Nie.
Nie?
Tylko koledzy mnie tak zmuszają.
Koledzy, no, dobra, nie wnikam w to. Elo!
Elo!
Mam nadzieję, widzowie, że film wam się podobał. W ogóle, Leon, <laughs> dziwnego masz skina troszeczkę. Tak na szybko robionego, z tego co wiem. Później go zmienisz, tak?
Tak, tak.
Dobra, w każdym razie. To, co przed chwilą widzieliście, tą całą fabułę, to była taka chwilowa fabuła, bo ogólnie dziś miałem nagrać film z Mep City, przynajmniej tak sobie wziąłem. A nie wiedziałem, z czego nagrać ten film z Mep City, więc pomyślałem, że zrobimy krótką historię na jeden odcinek. No i w tym jednym odcinku zaczęliśmy i jednocześnie skończyliśmy tą krótką historię o złodzieju, o tym, że zostałem policjantem i o tym, że zostałeś, Leon, złodziejem. A jakbyście pytali, czemu też wyglądam jak jakiś gangster, to taki jest mój naturalny skin, w sensie nie w samym Robloxie, ale w Mip City tak się ubrałem, bo ładnie moim zdaniem. Czemu się tepasz? Też się tepnę. Dobra. No i mam nadzieję, że film wam się podobał. Leon, co sądziłeś o tym filmie?
No, fajne, tylko musiałem dużo gadać.
No, a więc <laughs> dobra. Mam nadzieję, że fabuła krótka.
I to było naprawdę 3 miesiące to nagrywaliśmy, a nawet więcej.
Nie, dobra, nie przesadzaj. To ponad 10 minut. <laughs>
Nie, jakieś 30.
20 minut, nie gadaj. Nie okłamuj widzów, nie wierzcie mu. To już koniec, mam nadzieję, że krótka fabuła wam się podobała i elo!
Eluwina!